Siemano mordeczki, szlakiem Bawarii lecimy z kolejnym odcinkiem. E, witam Was z pokładu M sześć E dwadzieścia cztery, ale o niej będzie troszeczkę później. Dzisiaj zaczynamy sobie od czegoś nowszego, też nie od prosiaka, ale od auta, które Wam zapowiedziałem w poprzednim odcinku. No i postaram się wyciągnąć dla Was pięć rzeczy, za które lubię i pięć, za które nie lubię. M cztery G osiemdziesiąt dwa po dwunastu tysiącach użytkowania. Także lecimy z tematem. No i dobra, lecimy sobie najpierw może od tak zwanej dupy strony. Może zacznijmy od tych przyjemnych. Pierwsza rzecz, za którą lubię M cztery G osiemdziesiąt dwa, to jest właśnie ten jej wspaniały tyłeczek, cztery końcówki, naprawdę napompowana, te boki, no coś, coś wspaniałego. Tutaj docelowo taki był zamysł i plan, miał wjechać oczywiście karbonowy dyfuzor, także tutaj e, poszerzenia też karbonowe, tak, M-Performance. Plany co do tego auta się troszeczkę zmieniły, ale to o tym Wam opowiem później. Także nic przy niej więcej nie będę robił. Mam tak zwaną serię od nowości. Jeszcze raz może z drugiej strony kawałeczek. No ten zadek jest wspaniały. Czyli mamy jeden pozytyw, to teraz może jeden negatyw. I to będzie w środku. Rzecz, za którą nie lubię G osiemdziesiąt dwa M cztery, jest to, jak ktoś by chciał wsiąść z tyłu. Przykładowo, dajmy na to, pada deszcz, tak, jedziecie we czwórkę czy we trójkę nawet, ktoś chce wchodzić z tyłu, No i czekamy, i czekamy, aż nam fotel odjedzie, tak? Dopiero można wejść. Zamykamy i znowu musimy czekać. Oczywiście no, pasażer z tyłu już jest w środku. My niestety stoimy nadal na dworzu i na przykład mokniemy bądź marzniemy, tak? Więc to jest pierwsza rzecz, za którą nie lubię G osiemdziesiąt dwa M cztery. Przejdźmy sobie teraz do przodu auta. No tutaj klaserowe światła, no mega sprawa, jeżeli chodzi o nocną jazdę. Ja mam zawsze problem, jeżeli chodzi o jazdę w nocy. Słabo widzę, tak, a jeszcze jak popada deszcz, to już całkiem, więc na pewno te lampy robią mega robotek. Także tak to wygląda. Oczywiście no nie pokażę Wam, jak świecą, jedynie w ten sposób. Także już mamy po jeden, nie? <laughs> Kolejna rzecz, e, za którą lubię M cztery, no też dlatego ją wybrałem, tak? To jest oczywiście ta wspaniała linia. Tutaj nie, nie pomylimy się, tak? Od razu widać, że to jest najnowsza M cztery. Te linie, to wszystko jest zachowane pięknie, no i, no i te napompowane boczki, czy to z przodu, czy z tyłu, czy jak patrzymy w lusterko, to zawsze to, to widać. Czyli ta linia dla mnie jest mega, jeżeli chodzi o, o ten model. No, a podążając linią do przodu, słynny bober, tak, dla wielu się opatrzył, z tego co, co słyszałem, gdzieś tam czytałem po forach, tak, jak ktoś zobaczył na żywo, to jednak, jednak to gra. Moim zdaniem też bardzo fajnie wygląda, mi się od samego początku podobał, tak. Wiadomo, no coś innego, tak, ale, ale no M-ki potrafią zaskakiwać i raz mamy V-kę, tak, raz mamy rzędówkę, raz mamy mały grill, raz mamy bobra <laughs> tak zwanego i, i tutaj myślę, że jakby wymienił te plastry miodu na wloty karbonowe, do tego dokładka i, i cały ten, ten grill ja osobiście chciałem zmienić na, na wersję karbonową z mniejszą ilością tych żeber. Myślę, że to by naprawdę fajnie wyglądało i, i dopełniło też tutaj Cały, myślę, no ten pakiet, tak, M-Performance, o którym myślałem, czyli no po kolei tak progi, tutaj, tutaj te, te dokładki, tak na bok, dyfuzor, lotka z karbonu, także no tutaj możemy sobie dużo rzeczy, no czasze lusterek też można, bądź te pseudo wloty, tak, powietrza, ale cena, oj, kosmos. Na szybko, tak w głowie, no nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale to wam przeliczę, dodam, jak to u mnie wygląda. No i to tak. Przejdźmy sobie dalej. No kolejna, myślę, że to będzie minus, tak? Moim zdaniem. Minus za rozstaw śrub, tak? No pięć razy sto dwanaście, gdzie no kurde, jest tyle fajnych wzorów felg. Ja osobiście mam w głowie, ale niestety występują tylko pięć razy sto dwadzieścia, gdzie bym mógł to fajnie tutaj upchać. Oczywiście mówię o kole trzyczęściowym i wy, wyeksponować bardziej tą ceramikę, ale no niestety ode mnie minus za rozstaw. No, jak już tutaj jesteśmy, przejdźmy sobie jeszcze na chwileczkę do tyłu auta, do bagażnika. Zobaczcie sobie, jak to wygląda i nie wiem, plusów, minusów, no to wiadomo, to jest coupé, no tutaj nie będziemy wymagać nie wiadomo czego. Tak przy okazji tylko Wam pokażę bagażnik. Dość pojemny. Tym autem zrobiłem fajną traskę, cztery i pół tysiąca kilometrów do Włoch, gdzieś tam Szwajcaria, pojeździliśmy. Także starczyło nam miejsca. Oczywiście na powrocie z zakupami trzeba było położyć tylne oparcia, żeby, żeby zmieścić cały bagaż. No, a co za tym idzie i za tymi kilometrami? Wspomniałem Wam o minusie, o wsiadaniu do tyłu, że to jednak jest kłopot. Tak ja mam dość duże wymaganie, jeżeli chodzi o komfort i, i fotele. Mam problem też troszeczkę z kręgosłupem, więc potrzebuję, żeby te fotele były wygodne. No i muszę powiedzieć, że to są jedne z wygodniejszych foteli, w jakich siedziałem przez moje, nie wiem, dwadzieścia parę lat użytkowania aut w większości B M W. No tutaj naprawdę te karbonowe kubełki robią mega robotę, gdzie jednorazowo żeśmy zrobili około tysiąca dwieście kilometrów, o ile dobrze pamiętam. Nic, zero zmęczenia, zero bólu pleców, także naprawdę mega, mega wygodne jak dla mnie. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o jazdę długodystansową. I kolejny minus, jeżeli chodzi o krótkie dystanse. Jednak no jest tutaj ciężko, jest problem z wsiadaniem i wysiadaniem częstym, tak? Jeżeli gdzieś tam jedziemy tylko do sklepu po bułki, wsiadamy, wysiadamy, wsiadamy, wysiadamy, jest to niestety utrudnione. U mnie już, nie wiem, czy to będzie widać, ale po przebiegu prawie dwunastu tysięcy kilometrów tutaj ta skórka jest już dość wyślizgana, gdzie ja naprawdę uważam, jak wsiadam w dżinsach czy coś, tak, to, to te delikatnie, żeby nic tutaj nie poobcierać, czyste ręce, wszystko, no, dbam o ten środek na tyle, ile mogę i, i staram się, żeby zachować to w jak najlepszej kondycji. No niestety te materiały się troszeczkę różnią od, od materiałów, które mogliśmy spotkać, nie wiem, nawet dziesięć czy piętnaście lat temu w starszych modelach, tak? No ale wszystko idzie, wiemy w jakim kierunku. Miejmy nadzieję tylko, że, że kolejna odmiana M-ki będzie nadal wersją spalinową, a, a nie wersją elektryczną, tak? Bo niestety ta elektryka idzie w bardzo złym kierunku. Jeszcze taka ciekawostka, no to też w sumie rzecz, za którą lubię M cztery, przedliftowa, tak zwana, no to był w sumie taki mały lift środka, o ile dobrze kojarzę. Te przed dwa tysiące dwudziestym drugim mają jeszcze normalne zegary, w sensie normalne, że, że ta deska jest taka jak w standardowych autach poprzedniej na przykład generacji też, tak? A już te po dwa tysiące dwudziestym drugim mają dwa takie tablety, gdzie to jest moim zdaniem duży strzał w kolano. Ja osobiście nie mógłbym chyba takim autem jeździć, gdzie mam taki duży tablet. Też nawet ze względu na to, a tu nie pokażę, żeby <laughs> umyć i wytrzeć tam za tym tabletem, no jest troszeczkę ciężki dostęp i cała ta sterowanie klimatyzacji z tego, co, co gdzieś tam oglądałem, no niestety to wszystko jest już z pozycji tego tableta, a tu nadal jeszcze jest takie klasyczne sterowanie, bądź najważniejsze przełączniki, tak, przednia szyba, ogrzewanie tylnej, fotele, klima, jakieś tam nawiewy, tak. Także to jest jeszcze duży plus tych nowych, nowych aut. Co, przejdźmy sobie dalej. Kolejną rzeczą, za którą nie lubię M cztery jest niestety jej dźwięk, gdzie tutaj mamy bardzo, ale to bardzo to wszystko, że tak powiem, poucinane, tak? Jest dość duży kaganiec założony na ten wydech, gdzie no niestety normy i, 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 i przepisy jakieś tak blokują dźwięk rzędowej szóstki. Wiadomo, tutaj z pomocą przychodzą nam różne firmy, gdzie możemy sobie wymienić ten układ wydechowy, no ale tutaj B M W musiało to niestety ukrócić. O, coś tam się nam przełączyło teraz. Także nie wiem też, czy w środku takie odniosłem wrażenie, ale to jeszcze doczytam i, i dam Wam znać, że jest to wszystko wspomagane, ten dźwięk w kabinie z głośników. No to też jest moim zdaniem słabe jednak mieć takie auto i słyszeć dźwięk z silnika czy wydechu z głośników. Trochę lipa moim zdaniem. Ja bym wolał czuć jednak to wszystko na plecach i, i żeby to dochodziło do moich uszu, do mojej głowy, do mojego serca i cieszyło, dawało frajdę. Zaraz Wam troszeczkę ją przegazuję. Myślę, że już się nagrzała. W sumie wyjechała z ciepłego garażu. O, już jest z osiem dyszek prawie, z siedem może, tak? Także jeszcze chwilkę, zaraz Wam pokażę, jak to gada i, i przejdziemy sobie dalej. Zrobimy sobie dwa tryby, oczywiście klapy otwarte, klapy zamknięte, także zobaczcie. Chciałby się powiedzieć, szału nie ma, <laughs> ale myślę, że no jakbyśmy zmienili tutaj wydech na coś lepszego, to, to na pewno byłby dużo fajniejszy, basowy ten dźwięk. Szkoda, że nie możemy tego nagrać też pod obciążeniem. Auto mam już umyte, w sumie do wstawienia dalej do komisu, tak jak, tak jak wspominałem. Plany się troszeczkę zmieniły, ale to zaraz Wam w sumie też o tym opowiem. Także witam Was ponownie, już teraz z pokładu, ze środka.
Właśnie, bo bym najważniejszego Wam nie powiedział jeszcze, za co bardzo i to bardzo lubię M cztery. Jest to oczywiście napęd na cztery koła, a raczej możliwość odłączania tego napędu, także zobaczcie sobie. No i tu jest ta najważniejsza opcja, tak? M X Drive, czyli mamy dwa, dwa, cztery, cztery Sport. Także coś wspaniałego, bo naprawdę ten napęd działa, tak? Ja przetestowałem to w zimę. Na napędzie tylko na tył oczywiście, wszystkie zakręty, ronda i, i można polecieć sobie bokiem. Ciężko jest ruszyć, jeżeli jest lód, tak? Próbowałem, była sytuacja, że po prostu nie mogłem wyjechać na napędzie tylko na tył. Wtedy oczywiście z pomocą przychodzi mi napęd na cztery koła, przełączam sobie tutaj z pozycji komputera i, i tego iDrive, bądź ja już mam przypisane przyciski, tak, M jeden to mam cztery napęd Sport, M dwa to mam napęd tylko na tył i oczywiście dezaktywowaną kontrolę trakcji. Jeszcze raz, tutaj mamy napęd na cztery koła Sport. Reasumując, wyłącznie moje odczucia, tak, i, i moja ocena prywatnie z posiadania tak nowego auta, gdzie, gdzie no, to jest w sumie moje pierwsze auto, które mam od nowości, jeżeli chodzi o auta właśnie takie prywatne, sportowe i tak dalej, gdzie też zdecydowałem się ją sprzedać, już Wam mówię dlaczego. Jest po prostu dla mnie za nowa, tak? Wszystkie te funkcje, które, które ma, jakieś systemy i tak dalej, ja, ja z tego nie korzystam. W sumie nie umiem z tego korzystać, chyba zatrzymałem się na, na latach dziewięćdziesiątych, gdzie no chyba najbardziej kocham tą motoryzację, tak? Od osiemdziesiątego czwartego, czyli od mojej pierwszej E dwadzieścia cztery i tak przez, przez prawie dwadzieścia lat, można powiedzieć. Same, same klasyki, auta z lat dziewięćdziesiątych, gdzieś tam z dwóch, dwutysięcznych się trafiły, tak? Było też kilka nowszych, ale to są już pojedyncze modele. No i ten jest najnowszy. Mówię, po dwunastu tysiącach użytkowania stwierdziłem, że chyba wolałbym zamienić ją na E trzydzieści i, i do tego będę dążył. Mam nadzieję, że komuś pomogłem, tak?
Jeżeli ktoś jest właśnie na etapie zakupu, to na pewno mega polecam te fotele. Mega polecam ten cały pakiet karbonowy tutaj do środka, bo to jest, jest moim zdaniem coś fajnego, tak, i, i mega wyposażenie. Nie idźcie w te tablety, jeżeli ma ktoś możliwość kupić używaną z małym przebiegiem, ja bym osobiście poszedł właśnie tą przed tym, przed tym liftem, gdzie, gdzie jednak te zegary są normalne. No i ten pakiet karbonowy zewnętrzny, tak? Tutaj też polecam, żeby to sobie ewentualnie dobrać od razu w fabryce podczas zamawiania, gdzie na pewno to wychodzi dużo taniej niż gdybyśmy chcieli to dołożyć później. Bądź można kupić, wiadomo, jakieś aftermarketowe, gdzie ja też już się zastanawiałem, tak? Jest bardzo dużo firm, które, które robi teraz elementy karbonowe i, i też od nich można sobie coś kupić. Co? Myślę, że to tyle. Szybki, krótki odcinek, tak, dla Was o M cztery G osiemdziesiąt dwa. Przy okazji tego wplotę Wam szybką wycieczkę. Zobaczcie sobie. No, kilka zdjęć z ostatniego wypadu właśnie, co wspominałem wcześniej, cztery i pół tysiąca kilometrów w sumie, tak, Lake Como, Włochy, Szwajcaria, Zermatt, jeszcze tam okolice, tak, pojeździliśmy, czy właśnie dla mnie spełnienie, można powiedzieć, takich motoryzacyjnych marzeń, czyli Furka Pass i, i ten no, kultowy hotel, tak, tam zdjęcie obowiązkowo. Mam nadzieję, no w sumie nie mam nadziei, wiem, że pojadę jakimś klasykiem i, i też zrobię sobie tam e, świetne zdjęcia, także trasa mega, mega polecam, Furka Pass, Szwajcaria, ja na pewno tam wrócę, mam nadzieję, że Wy też. I co? Do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku z kolejną M-ką. Także do zobaczenia, hej!